16. Dywizja Zmechanizowana. Swego czasu służyłem w 16, ale pancernej.
Kaliber 120 mm. Posiada tutaj taką wypustkę. Jest to inżektor, który przy powrocie gazów prochowych, nadmiaru gazów prochowych, bardzo celne, na 1000 metrów są w stanie zrobić przestrzelinę, czyli w ten sam punkt jest w stanie pocisk trafić. Posiada kamerę dzienną, kamerę termowizyjną. Przybliżenie tego czołgu jest maksymalne na kamerze termowizyjnej do 60 razy. Posiada możliwość zmiany postury, można go obniżyć maksymalnie jeszcze o 30 cm.
Moje wojska, a zestaw przeciwlotniczy krótkiego zasięgu. Bo nie wiem, czy pan słyszał o niebieskich beretach w Gdańsku.
Kaczka. Coś tam się słyszało. To ochrony wybrzeża były.
Coś tam. Tak, to była dywizja desantowa, a potem była 7. Brygada Obrony Wybrzeża. I właśnie na uzbrojeniu 7. Brygady Obrony Wybrzeża były armaty 23 mm oraz strzały 2. Tu widzę, że zmodernizowany jest celownik.
CK2N, czyli nocny tak zwany. Jest to kolimatorowy celownik z nocną po prostu
Tak. Tak.
Rozumiem.
wizją, tak? Że możemy w nocy widzieć.
Bo my mieliśmy wektorowe celowniki.
Tak, tak, był kiedyś wektorowy.
Tak. Tutaj.
Dzień dobry, witamy na stoisku promocyjnym Wojskowego Centrum Rekrutacji w Gdańsku. Major Piotr Makrucki, szef Wydziału Rekrutacji i Promocji, szef sekcji Rekrutacji i Kwalifikacji Wojskowej, podoficer sekcji promocji. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Starogardu i okolicznych powiatów do odwiedzenia naszego stoiska promocyjnego podczas święta szwoleżerów rokitniańskich.